Teraz wyobraź sobie, że wiesz, że masz wszystko. Masz karierę, masz pieniądze, masz prestiż, a jednak w relacji ze swoją partnerką czujesz jakiś dystans. No i może być tak, że wydaje ci się, że ona przecież powinna być szczęśliwa, no bo wszystko jej dajesz, wszystko jej zapewniasz. Tylko że coś nie gra, nie? I wiesz, ja myślę, że to nie jest przypadek, bo bardzo wielu mężczyzn uważa, że ich wartość w związku mierzy się właśnie w złotówkach. A ja chcę Ci pokazać, że kobieta potrzebuje czegoś więcej, by czuć się kochaną. I jeśli ten temat dotyka któregoś z Was, drodzy panowie, to zostańcie z nami do końca. Bo ogólnie chcę Wam tą rozmową pokazać, jak możecie zbudować taką relację z partnerką, w której Wasza partnerka czuje się zadbana niezależnie od tego, ile pieniędzy zarabiacie. Więc zacznijmy od punktu pierwszego. Dlaczego pieniądze to tylko część układanki? Ogólnie kobiety, wiecie, cenią sobie bezpieczeństwo finansowe. Tak, cenią sobie. Tylko że to nie jest jedyna rzecz, która jest dla nich ważna. Bo pieniądze ogólnie nie zapełnią pustki emocjonalnej i wiecie, nie zastąpią bliskości z wami. I pomyślcie o tym może w ten sposób. Możesz kupić kwiaty, możesz kupić drogie wakacje, możesz kupić piękny dom. Tylko wiesz, jeżeli w tym wszystkim nie ma wypełnienia emocjonalnego, nie ma zaangażowania emocjonalnego, to ona będzie się czuła samotna. Dla przykładu, kolega Janusz zawsze kupuje żonie najdroższe prezenty, ale w codziennych rozmowach w sumie jego ton głosu jest oschły jak do współpracowników. I jego żona w końcu przestała czekać na prezenty, bo nie były one wyrazem jego miłości, tylko, wiecie, takim obowiązkiem do odhaczenia. I zobaczcie, tu nie chodzi o to, żeby wydawać mniej czy więcej pieniędzy. Chodzi o to, żeby włożyć serce tam, gdzie idą Twoje działania. Bo jak kobieta odczuwa miłość, miłość dla kobiety to codzienne gesty, słowa i uwaga. Coś, co pokazuje jej, że jest ważna, bo kobieta chce być widziana. Nie tylko jako ta, dla której pracujesz, nie tylko ta, której do domu przynosisz pieniądze. Ona chce być widziana jako istota, która Cię inspiruje i z którą dzielisz swoje życie. Przykładowo, weźmy Adama. Adam zarabia świetnie i co z tego, skoro jego żona czuje się niewidziana? I kiedy opowiada mu o swoim dniu, on przegląda telefon. I to jest jeden z wielu przykładów, kiedy żona Adama powoli zaczyna się odsuwać od niego, szuka wsparcia u przyjaciółek, być może u innych mężczyzn, bo nie czuje bliskości w związku z Adamem.
Więc opowiem Ci teraz o rzeczy, której potrzebuje Twoja kobieta, by być szczęśliwa. Otóż poczucie bezpieczeństwa. Finansowe też, ale również emocjonalne. To oznacza, że Twoja partnerka chce wiedzieć, że jesteś obecny mentalnie i fizycznie. Potrzebuje też rozmowy. Jeśli ona przychodzi do Ciebie z problemem, nie musi mieć, Ty nie musisz od razu przygotowywać rozwiązania, bo czasem wystarczy, że posłuchasz i wystarczy, że pokażesz jej, że emocje są dla Ciebie ważne i masz na nie czas. Poza tym bardzo ważne dla kobiety są małe gesty. Przytulenie, miłe słowo, pytanie, jak się dzisiaj czujesz. To są rzeczy, które działają. Więc co zrobić, żeby związek znów nabrał blasku? Po pierwsze, zacznij od rozmowy. Zamiast zakładać, że wszystko jest w porządku, po prostu zapytaj ją, co możesz ty robić lepiej. Ale słuchaj i tutaj naprawdę słuchaj jej odpowiedzi. Pokaż jej, że dostrzegasz drobiazgi. Może nową sukienkę sobie kupiła, może zrobiła nowy rodzaj makijażu i tak, ja wiem, że to jest dla Ciebie szalenie trudne do zauważenia. Ale może to, jak stara się dla Waszej rodziny, będzie łatwiejsze do zauważenia i do wypowiedzenia na głos. Dlatego spraw, by czuła się wyjątkowa. Nie musisz tu wydawać fortuny, bo tak jak widzisz, wystarczy, że pokażesz jej, że po prostu o niej myślisz. I wiesz, jeśli słuchając mnie poczułeś, że coś w Twojej relacji mogłoby być lepiej, to mam dla Ciebie zaproszenie na sobotne spotkanie ze mną. W najbliższą sobotę opowiem Ci, jak rozpoznać, że kobieta się dystansuje i że to, co Ci pokazuje, to nie jest jej chwilowy foch, tylko zaczyna się coś poważniejszego w jej umyśle dziać w związku z Waszą relacją i co możesz zrobić, żeby ona w swojej głowie nie doszła do wniosku, że pora się rozstać. Więc dowiesz się też, jak naprawić relację, zanim będzie za późno. Pokażę Ci, jak odczytywać sygnały, które kobiety wysyłają, zanim zdecydują się odejść. I jest ich bardzo dużo i przez dosyć długi okres czasu. Jak wprowadzić zmiany, które przywrócą czułość i radość w Waszym związku. O tym wszystkim opowiem Ci w sobotę. Mam nadzieję, że do usłyszenia.